Hej kochani, chciałam Wam jeszcze dzisiaj pokazać, jaką zrobiłam kopertę do tej kartki na konkurs. Kartkę już widzieliście, ale teraz jeszcze wszystko pokażę naraz. Tu kopertka wygląda w ten sposób. Jest koloru fioletowego perłowego, zawiązywana na wstążkę, otwierana ładnie do góry. I mam tak, karteczka. O, zaraz pokażę jeszcze karteczkę, tylko najpierw koperta. Tutaj jest taki ozdobnik i w środku jest jeszcze kopertka. W kopertce jest taki bilecik ode mnie. Ja tam napisałam kilka słów odnośnie tego właśnie, no bo to jest taki komplet na piąte urodziny tego zlotu Craft Wawa. No i tutaj napisałam właśnie odnośnie tego kilka słów, nieważne zresztą. I tutaj jest oczywiście mój stempelek. Tu jeszcze pokażę ten bilecik. Tu jest przeczytaj mnie i kilka słów. No może kilka zdań, nie słów. <laughs> Ok, tutaj chowamy. A zresztą zaraz schowam. Teraz tak. Teraz jeszcze raz pokażę Wam karteczkę. Super mega karteczka. Z tyłu już z moim stempelkiem. Tutaj jak widzicie te motylki, to jest wszystko tak 3D zrobione. Tutaj, tu malutki. I karteczka w ten sposób. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Składamy. To jest mój komplet na konkurs. Pewnie nie wygram, ale jestem bardzo zadowolona z niego. Dzięki za uwagę. Pa!